Antoni Gawiński, od którego nazwiska została zaczerpnięta nazwa warsztatów Gawiniana, był wszechstronnym artystą, malarzem, pisarzem, witrażystą, ale przede wszystkim ilustratorem. Po drugiej wojnie światowej zamieszkał w dworze norwidowskim w Głuchach, gdzie tworzył aż do swojej śmierci w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku. Tematem przewodnim warsztatów plastycznych w dwa tysiące czternastym roku były ilustracje, które docelowo mają zdobić przygotowywany do wydania tomik poezji Antoniego Gawińskiego.
Co panu się podobało w tej technice, którą pan dzisiaj poznał?
Znaczy, jestem w ogóle zaskoczony tym, że jest taka technika tak prosta, łatwo dostępna, tania i jak na technikę graficzną też bardzo czysta i lekka. I podoba mi się to, że bardzo szybko można uzyskać niezwykłe, zaskakujące efekty.
Narysowałem tulipana oraz domek. Kalkowanie to jest nieprzewidywalna praca. Podobało mi się w tym różne wzory oraz odcienie.
I was in the dark when I saw the blue lights. I can feel the wind between the clouds touching me. In the light, I feel the power of faith.